Polskie Radio Białystok.
Pacjentka naszego szpitala, można powiedzieć, ofiaruje dar życia dla innych pacjentów. Zostały pobrane pacjentce narządy, które będą mogły uratować zdrowie i życie no, przynajmniej 8 pacjentom w Polsce. Według informacji, które otrzymałem, do Gdańska ma trafić serce tej pacjentki. Do Warszawy ma trafić wątroba, do Zabrza mają trafić płuca, natomiast do Kliniki Chirurgii Naczyniowej i Kliniki Okulistyki Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Białymstoku mają trafić nerki oraz rogówka. Z jednej strony jest to oczywiście smutna i tragiczny moment ze względu na to, że no, ta pacjentka zmarła, natomiast dzięki temu, że postanowiła przekazać swoje organy, jednocześnie ofiarowując ten dar życia, przekazuje tak wiele narządów dla innych potrzebujących osób, co jest no, wspaniałą rzeczą.
Akcja przeszczep serca się składa z dwóch etapów. Ten, który my rozpoczynamy, jest pobraniem narządu od osoby uznanej za zmarłą. Druga część akcji toczy się w tej chwili w Uniwersyteckim Centrum Klinicznym i tam w tej chwili rozpoczyna się zabieg biorcy serca, czyli ten faktyczny przeszczep serca. Liczy się od momentu niedokrwienia narządu, tego, który jest tutaj w lodówce. No nie powinniśmy 3 godzin przekroczyć. Wiadomo, że po przekroczeniu tego czasu wyniki bardzo, bardzo się pogarszają. Także stąd no, akcja za pomocą helikoptera, ogromna pomoc policji i nasza obecność tutaj. Biorca jest mężczyzną młodym, który jest w tyle ciężkim stanie, że wymaga mechanicznego wspomagania serca. Czyli jego serce nie pracuje, zamiast jego serca dwie pompy pracują, prawa i lewa komora, sztuczne. I to go kwalifikuje do tej kolejki biorców w trybie bardzo pilnym.
Polskie Radio Białystok.